Cześć, siemano moi mili, u PatAndSona żeście zagościli, właśnie zaczynamy i w Factorio tu zagramy. Kliknij suba i łapeczkę, a pomożesz mi troszeczkę, do tego kliknij w dzwoneczka i nie przegap kolejnego odcineczka. Druga część czwartej części szkolenia. Wersja demonstracyjna gry Factorio. Oczywiście mamy do przejścia 4 etapy, jesteśmy 5 etapów, jesteśmy na czwartym, już bardzo rozbudowanym. W poprzednim odcinku zaczęliśmy ten etap. W poprzednim odcinku zabezpieczyliśmy się, odkryliśmy, że są właśnie, jakby to powiedzieć, te gniazda tych robali, które musimy tu zabijać. Mamy działka, mamy amunicję, zautomatyzowane uzupełnianie amunicji i to wszystko było tworzone, tak jak widać tu taśmociąg, tu jest magazyn do produkcji amunicji. Tworzy amunicję, taśmociągi doprowadzają je do działek, no i działka nam te tutaj robale zabijają. Tu widać jest sporo, na powiększeniu mapy można zauważyć, o, tu jest gniazdo, legowisko właśnie kąsaczy i jeszcze, moment, zablokowałem się, i tu też jest legowisko kąsaczy, więc no ciekawe, o, leci, leci armia, super, można fajnie zaobserwować, jak działają działka. Jak widać, armia się zebrała, leci, leci i zostaje zniszczona. Ale blisko dolecieli, uuu, panie, żeby mi działa nie rozwalili. 379 na 400, trochę uszkodzili to działo. To jeszcze jest nowe, ale to jest trochę uszkodzone. No mam nadzieję, że da radę do końca tego etapu. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się już tutaj tworzeniem, budowaniem tego, co nam gra każe, czyli wytwórz i postaw laboratorium. Więc wchodzimy do naszego tutaj plecaka. Klawiszem E standardowo. Jeżeli nie oglądałeś poprzednich odcinków, no to tak to właśnie wygląda. Klawisz E, tak jak w Minecrafcie. Ja pierwsze wrażenie z pierwszego odcinka takie właśnie miałem, że to coś a la Minecraft. Możemy wytworzyć 6 laboratoriów. Co tu jest? <clears throat> Szybkie zaginanie taśmociągu. Ok, to są wskazówki oczywiście. Czyli robimy tak. Aha, nie zmieniamy, tylko skręcamy i nam się automatycznie zagnie. Naciśnij R podczas przeciągania. Obiekt taśmociągu pozwala budować zagięcia szybko i sprawnie. A ja się w poprzednim odcinku bawiłem. Dobra, no to ok. A właśnie, przeciąganie słupków elektrycznych, a linię taśmociągów jeszcze chciałbym. To nie. Podajniki, taśmociągi, rozdzielacze. O kurde, ale takie te podziemne taśmociągi. A, pod tymi jakieś tutaj przeszkody.
Okej, linia energetyczna, kopiuj wklej, buduj przeciągając. Szybkie zaginanie taśmociągu, szybkie zastępowanie. Gdzieś tu wcześniej było w poprzednim odcinku na temat zmiany kierunku. Ale nie wiem. Dobra, trzeba będzie to poszukać, ale to prawdopodobnie jak gra trafi w moje ręce już w pełnej jakiejś wersji i zaczniemy rozgrywkę na swoim. Dobra, tutaj na placu pustym postawimy sobie laboratorium. Niech nam się wytworzy, jest laboratorium i zobaczymy, co nam potem będą kazać robić. Może tak trochę dalej, bo tak naprawdę nie wiadomo, co w tym laboratorium jeszcze będzie potrzebne do wytworzenia, do podania jakichś składników, więc laboratorium zużywa pakiety naukowe i wykorzystuje je do badania wybranej technologii. Ok. Do ukończenia technologii potrzeba określonej ilości pakietów naukowych, więc wykończenie większej ilości laboratoriów przyspiesza badania. A, czyli większej ilości. A to jeszcze nie znikło? Ok. Teraz pierwsze prąd. Aha. Otwórz laboratorium do badania technologii murów. Otwórz menu technologii używając klawisza T. Najpierw doprowadzę prąd. Moment. Najpierw prąd. A prąd doprowadzę. A, bo za daleko stoję znowu. Ło. No dobra. <clears throat> Jest prąd doprowadzony. Tak się przeciąga. Ale to dosyć często się te, dosyć gęsto się te słupy wtedy stawiają. Dobra, mamy laboratorium, klawisz T, otwieramy. Kamienne mury dostępne. Automaty, pakiety naukowe. Rozpocznij badania. Ok, i teraz byśmy potrzebowali pakiety naukowe, ale czy mogę to wytwarzać? Kamienna cegła. O, są. Są pakiety naukowe. Potrzebują miedzi, płytka miedziana i żelazne koło zębate. Czyli można by to zautomatyzować.
Dobra, na razie sobie wytworzę <clears throat> i zabierzemy, niech to się wytwarza, a ja sobie zabiorę się. Koło zębate mam i płytkę miedzianą mam. Czyli mógłbym to wrzucić i postawić tutaj tą chociażby fabrykę. Tą fabrykę mógłbym postawić chociażby tu gdzieś, ale tak gdzieś w prądzie. Na przykład tu. I teraz taśmociąg. Nie, najpierw łapa. <clears throat> Łapa. Chciałbym podawać. Tak. Chciałbym podawać do laboratorium. A, ten już nie ma prądu. Łapa już nie znalazła prądu niestety. Postawię to no tutaj. I teraz taśmociąg. Ej, mało taśmociągów. Moment. To ja sobie tu wezmę setkę. Skoro tu mam aż ich tyle. Dobra. I teraz tak. Tu na pewno z tej skrzyni. Ale nie w tą stronę. Coś takiego. I teraz. Tu bym chciał tworzyć pakiety naukowe. Miedziana płytka i koło zębate. Dobra. To teraz łapę w tą stronę, żeby ze skrzyni na taśmociąg i łapę w tą stronę. No i łapy znowu nie mają prądu. Tu prąd i tu prąd. Ale tego prądu tu nawalone. Dobra, i teraz taśmociągiem. Nie w tą stronę. W tą stronę. I w tą stronę. O, łe, nie w tą stronę. W tą stronę. O. O. I co? Miedziana płytka i żelazne koło zębate. No masz. Albo może jeszcze za ten. Tak, jeszcze jedno. Nie w tą stronę, w tą stronę. O! Płytka, koło. Płytka, koło. Super, koło, koło. A i czeka. Ale jest płytka, jest koło i wytwarza mi pakiety i uzupełnia. Super. I teraz stąd bym musiał przetransportować do laboratorium. <clears throat> Łapka. Najpierw łapka. Oddalimy tak od laboratorium, żeby tak, na taśmociąg. Na taśmociąg. Nie w tą stronę, tylko w tą.
Trochę chyba za daleko. Do laboratorium. Aha, nie ma teraz prądu. No faktycznie trochę za daleko, więc zmienimy to. Postawię tu. I postawię taśmociąg jeszcze raz tu. Ciebie zlikwiduję. I teraz prąd jeszcze potrzebuję. Prąd tu nie powinien przeszkadzać. Ten słup potrzebny? Ktoś woła prądu? Nie. O, idą! Ty, działa! Działa. Super. No to lecimy z kolejnej. Co tu jest? Użyj laboratorium do zbadania technologii murów. Otwórz menu technologii używając klawisza T. No dobra, ale ja jeszcze mogę stworzyć 5 laboratoriów, bo było, że... No to ja tworzę 5. Im więcej laboratoriów, tym szybciej będzie szło. A jak te technologie? 32%. A właśnie, ja mam coś w tym plecaku. O, aż 30 mam. 3. O, super. Tu wtedy jest czas, żeby zdążyło się też wytworzyć. Troszkę więcej. A czy to można przyspieszyć albo zwiększyć? Nie można. <clears throat> Dobra, niech się robi. Najgorzej na początku zapewne, żeby to rozpocząć. A właśnie, laboratoria mam już. On płytki. A, dopiero teraz. Najpierw stworzył sobie składniki. Dobra. No to lecimy. Laboratorium. A pojedziemy w dół. Nie. Za blisko. Zostawię sobie przerwę, żeby po prostu na razie te trzy, żeby tu w razie coś taśmociągi na drugą stronę mogły iść. O, tu myślę, że będzie spoko. I tu kolejny. O, mają prąd. Nie, z drugiej strony mogłem postawić. <clears throat> No dobra, zobaczymy. Świetnie, teraz zbudować mury, aby zatrzymać wrogów, więc mogę skupić się na ważniejszych sprawach. Mogę zbudować mury. Muszę zwiększyć moją produkcję i badać więcej zaawansowanych materiałów. Wtedy warto pomyśleć nad budową samochodu. Użyj laboratoriów, aby wynaleźć motoryzację. Fiu, fiu. Ale najpierw mówili coś o murach. Kamienna cegła.
Są. Mury. Potrzebują kamiennych cegieł. A kamienna cegła potrzebuje kamienia. Produkowane w piecu. Stalowy piec i piec elektryczny. A kamień tutaj gdzieś wydobywały. <clears throat> O kurde, blaszka. Ale tu ataki. O nie, tu postawię mur. O, jest. Idzie. Ty, ten jaki zniszczony ten karabin. Uuu. Dobra. Jest, kamienna cegła. Osiągnęło maksimum. I w sumie z kamiennej cegły mogłaby fabryka produkować mury. Dobra, na razie sobie zabiorę. Zobaczmy, jak to wygląda. Kamienna cegła. Aha, jak wezmę dwa kamienie, to będę mógł sobie zrobić kamienną cegłę. Ale już mury... Mogę, 20. O, całość. <clears throat> Lewy shift, lewy klawisz myszy i produkuje wszystko, co może. Okej, 20. Zobaczmy teraz, jak to wygląda. Tu są karabiny. <clears throat> I teraz przed karabinami, czy za? Nie wiem. Ojej. Trochę mi się myszka pośliznęła. Ej, tu bym zrobił od tego. Tu. O, skończyły się. To jeszcze mi daj. Jeszcze 4. Raz. Aha, i tu już nie mogę. No i mamy mury. A teraz by się... O! Ej, faktycznie, mur je zatrzymuje. Jest trochę już zniszczony, jak widać. Ale mógłbym też chyba postawić drugi. O, w razie jakby zniszczył. No tu jest największe. Ale mury! Wola bonga. Ale o... Węgla. Mam węgiel? O, jakiś węgiel mam. Mało, bo mało, ale mam. No to tu by musiał jeszcze węgiel dojechać.
Dobra, zobaczmy. Zbiorę tu z tego taśmociągu. Podejdź na koniec, przytrzymać klawisz F i jak widać wszystko ląduje nagle w plecaku. Dobra, uzupełnię tutaj. Ole tego węgla nawaliło. Dobra, uzupełnimy węgiel. Weźmy te... A, słabo te cegły. To by musiała fabryka produkować te mury. No ale dobra, wiadomo, o co chodzi. Tutaj jest największy ten. A, bo on aż 5 potrzebuje na tego. No dobra, tu jest największy atak, więc niech to tak zostanie. Mamy mury. Użyj laboratorium, aby wytwarzać motoryzację. Zajmijmy się teraz tym aspektem motoryzacji. Klawisz T. Dobra, mury są zbadane. Chronią twoją fabrykę przed atakami. Teraz tak. Logistyka. Czemu to jest żółte? Tu czerwone, tu zielone. Uzbrojenie. Bardziej skuteczne środki do obrony. <clears throat> Mury są zielone. A to widocznie te są, tak, działka maszynowe. Te rzeczy mam. Optyka, czyli lampa. Światło. Tutaj automatyzacja. Tak, to mam wymyślone. To widocznie nie jest wymyślone. O, motoryzacja. A tu motoryzacja. Motoryzacja potrzebuje logistyki 2 i silnika. A silnik potrzebuje przetapiania stali, pakiety naukowe zielone i... Aha, bo tu z czerwonych robię zielone, tu z czerwonych zrobię tą przetapianie stali i tutaj logistyka. Szybsze i wygodniejsze sposoby transportu. Czyli tu trzeba... Dobra, to najpierw idziemy w transport. Najpierw pójdziemy w transport. No i jest do logistyki i do motoryzacji. Czerwone pakiety potrzebuję. Rozpocznij badania. Okej. Dobra, mamy to. To teraz trzeba by uruchomić te trzy jeszcze. Czyli łapka. Nie w tą. Do laboratorium. Do laboratorium, tak może na brzegu postawię, bo nie wiadomo, co tu jeszcze wymyślą. Prąd. Ej, dobra, to inaczej zrobimy. Czekaj, tu jest... Aha, tu akurat na środku. <clears throat> A tu chwyci dwa? O, chwyci dwa. O, dobra. Ten słup chwycił dwa od razu. I taśmociąg. Nie zakręt, ale... Łe.
Co? A, za daleko stoję. <clears throat> O. Tylko że one przejechały. Okej. Od razu tutaj wrzucę to. Dobra. O, te łapki szybciej zasuwają. Ale tutaj węgla i tego. Ale płytek miedzianych. Aha, bo skrzynia jest pełna. O lala. No to jeszcze by musiał taśmociągi, żeby to się wywalało gdzieś. Okej. Obrona, obrona, obrona. Tutaj ten karabin trochę zniszczony, ale mur już powinien go przypilnować. Dobra. Aha, super. Tylko że ja bym jeszcze chciał stworzyć tych murów. O, za daleko stoję. O, skończyły się. Tu będzie podwójny, bo tu widać jest najbardziej narażony na atak, najbardziej niszczą, także niech będzie podwójny. Dobra, idziemy dalej. O, tu węgiel mi zbiera. O, ale węgla mi nazbierał. O, się florek. Super, to jak gdzieś węgla zabraknie, a właśnie gdzieś węgla? O, tu nie ma paliwa. No to pracuje. A tu jest paliwo. A tu nie ma paliwa. Dawaj mi ten węgiel. Oni nie, oni nic nie chcą. Ten ma 5 tylko, dobra. Piec tutaj uzupełnię, dobra. Bo ten piec nie ma węgla. Tu jest kopalnia, tu jest spalinowa wiertnicza górnicza. Ej, też ma węgiel, dobra. A tu elektryczna, a tu spalinowa. No ta spalinowa to tak mi potrzebna, jak ta elektryczna kopie. A tutaj węgiel jest taśmociągami uzupełniany. Dobra. I co teraz? A, logistyka zakończyła. Naciśnij klawisz T. Klawisz T. Jest, mamy logistykę. Mamy logistykę. I teraz... Co teraz? Teraz do motoryzacji. Mamy logistykę. Teraz, żeby logistykę drugą zrobić, to potrzebujemy zielone pakiety. Rozpocznij badania.
Bada. Bada. 2% już zbadało. Okej. Dobra, no to fajnie. To ja w tym momencie podziękuję Tobie, drogi widzu, bardzo za uwagę. Zaproszę już na kolejny odcinek, który niebawem na kanale. Skończymy na tym etapie. Mamy ponad 20 minut odcinka, myślę, że tyle wystarczy. Będą częściej po prostu. A ja Cię zachęcam, kliknij w dzwoneczka i nie przegap kolejnego odcineczka, który niebawem na kanale, jak już wspomniałem. Więc do następnego, do usłyszenia. Trzymaj się, cześć!